Od bardzo, bardzo dawna chodziło mi po głowie nagranie całej serii filmów o tym, że funkcja wyszukaj pionowo nie działa poprawnie. Nie zgodzę się z tym stwierdzeniem, ta funkcja działa poprawnie, trzeba tylko wiedzieć, kiedy się jej używa i kiedy ona ma zastosowanie. Spójrzmy na różne wpisy na forach. <laughs> Funkcja wyszukaj pionowo działa prawidłowo tylko gdy dane są posortowane od A do Z. Nie do końca to jest prawda. Czasami dane powinny być posortowane, czasami nie. Trzeba wiedzieć kiedy. Kolejny wpis. Nie polecam stosowania funkcji dla dużej liczby wierszy. Funkcja nie zwraca prawidłowych wartości. Oczywiście to jakieś bzdury. Czy użyjemy tej funkcji na małej ilości rekordów, czy na dużej, to powinniśmy mieć poprawne wyniki, jeżeli oczywiście ta funkcja ma zastosowanie do danej sytuacji. Podejdźmy do tego tematu w taki sposób. Jak byś odpowiedział na to pytanie? Jaka jest odpowiedź? Czy tym narzędziem da radę odkręcić śrubę? A może tym? A może to będzie lepsze? Widzisz, nie ma jednej prostej odpowiedzi. Wszystko zależy od sytuacji. Najlepiej byłoby mieć w swoim warsztacie różne narzędzia. Wtedy, w zależności od sytuacji, mógłbyś wybrać to narzędzie, które rozwiąże Ci dany problem najszybciej, najłatwiej, najmniejszym nakładem Twojego czasu, Twoich sił. Dlatego właśnie Excel jest fajny. Excel to jest zbiór narzędzi, ale Excel jest fajny tylko wtedy, kiedy dobrze nim rządzisz. Więc bardzo ważny czynnik – Twoja głowa. To Ty powinieneś wiedzieć, którego narzędzia użyć i w której sytuacji dane narzędzie będzie dobre albo nie będzie dobre i trzeba użyć innego. Twoja głowa jest tutaj najważniejszym czynnikiem. Ale do meritum. Pierwszy problem, z którym można się spotkać, ten najczęstszy problem występujący przy wyszukaj pionowo, to taki, że nie mamy szukanej wartości w przeszukiwanym zakresie. Spójrz, moim zadaniem jest podpięcie w kolumnie bonus informacji o tym, czy przy danej transakcji powinien być bonus, czy też nie. Bonusy są przypisane do danych odbiorców. Odbiorców mamy w tej tablicy na boczku, mamy tych odbiorców też w kolumnie B, więc ten przykład aż się prosi o wyszukaj pionowo. Spróbujmy. Równa się wyszukaj pionowo, szukaną wartością będzie odbiorca z komórki B5, średnik. Wyszukuję tego odbiorcy w zakresie od H5 do I11, F4, aby zablokować zakres przeszukiwany, średnik. Numer kolumny, z której będziemy pobierali wartości, to 2, średnik i na końcu ostatni argument fałsz. Dlaczego fałsz? Bo będziemy robili dopasowanie dokładne. Jeżeli każę Excelowi szukać Siemensa, to w tej tablicy ma szukać Siemensa. Nie jakiejś wartości podobnej, nie wartości wcześniejszej lub późniejszej. Siemensa i koniec, kropka. Zamykam nawias na końcu, klikam Enter, kopiuję do samego końca w dół i prawie wszędzie działa, ale przy Dellu mamy problem. Dlaczego? Dlatego, że tutaj nie mamy Della. Co możemy zrobić? Mamy dwa wyjścia. Albo ten wpis del w tej kolumnie, wszędzie gdzie on tam występuje, zmieniamy na taki, który tutaj jest, Albo dodajemy do tej tablicy z tym spisem tych odbiorców informacji o bonusach tego Della. Zróbmy to tym drugim sposobem, bardziej prawdopodobnym, więc zapomnieliśmy uwzględnić Della, dopisuję tego Della, dopisuję informację, że dla Della na przykład bonus jest, więc wpisujemy jest, klikam Enter. Samo dopisanie nie naprawi tej formuły, powinienem do niej wejść i rozszerzyć zakres, na którym ta formuła działa. Więc dwa razy kliknąłem na komórce, w której była ta funkcja wyszukaj pionowo użyta. Najeżdżam na krawędź, na narożnik tego zakresu, który funkcja wyszukaj pionowo wykorzystuje do przeszukiwania i rozszerzam ten zakres. Klikam Enter, kopiuję tę formułę do samego końca w dół i problem rozwiązany. W kolejnych kilku odcinkach zobaczysz inne, nawet ciekawsze problemy, dzięki którym funkcja wyszukaj pionowo nie działa. Także do następnego odcinka.